Ja pierdolę, kurwa. Znowu wolny. Jezus, co tu robić? To już drugi dzień tej kwarantanny. Niedługo zacznie mi odbijać. Już nie ufam ludziom. Czekaj, czekaj. Gdzieś czytałem, żeby w czasach tej epidemii starać się zachować pozory normalności. Dobra, kurwa, to jest trochę bez sensu. Trzeba znaleźć jakieś inne formy spędzania wolnego czasu. Niestety, jak widzicie, dzisiaj jestem w czapce, ponieważ jedyny fryzjer u mnie na wsi niestety też przechodzi kwarantannę, także niedługo tutaj wszyscy będziemy wyglądać jak członkowie najlepszego zespołu w historii, czyli Bee Gees. Cześć, witajcie, Maciek z kanału Całkiem na Poważnie, a dziś postaramy się znaleźć jakieś sposoby na spędzanie wolnego czasu podczas tej kwarantanny. Zapraszam. Szkoły pozamykane. W sumie mam jakąś formę spędzania wolnego czasu przez wykłady online, ale czasem różnie to wychodzi.
Jak tam kurwy jebane, patrzcie, my Żydzi potrafimy wszystko. Na przykład teraz wam wytłumaczę, kurwa, co to jest całka oznaczona polskich śmieci jebane.
Także no, ale co robić poza tą przymusową nauką? Kurde, też mam problem z znalezieniem czegoś sensownego. Ale spokojnie, spokojnie, internet przyjdzie nam z pomocą.
I pierwsza rzecz, którą możecie zrobić, taka w sumie najfajniejsza, najciekawsza i chyba najbardziej przydatna każdemu w tym czasie, no to zebrać wszystkie przedmioty, które mieliście od dawna sprzedać, których już nie używacie i wystawić je na serwisach, bądź przygotować do wystawienia na serwisach aukcyjnych i tego typu stronach. Oczywiście możecie je wystawić teraz, aczkolwiek ja tak myślę, że w aktualnych chwilach to raczej ludzie kupować tego bardzo nie będą chcieli. To możecie w tym czasie poszukać rzeczy, które chcielibyście kupić. No to naprawić rzeczy, które w waszym pokoju czekają na naprawienie, bądź w waszym domu.
Nie no, u mnie wszystko działa. Dobra, mamy radę pana, czas na płeć przeciwną.
Porządki.
Dobra. Czas zrobić porządki w tym mieście.
Propozycję, żebyście jednak spędzili go może na nauce języków.
O, okej, okej. W końcu czas na coś ambitnego, a nie na jakieś tylko słabe żarty.
Ja na przykład mam takie swoje własne sposoby, jak na przykład zmieniam język w telefonie.
No tak, nowe słówka. Kontakt, internet, drugs, nie. Dobra, wyczerpały się póki co te porządne rzeczy, które by można robić. Koniec już z jakimiś sensownymi rzeczami czy rozwijaniem się. Czas na to, co wszyscy uwielbiamy. Pranki! Bo zapewne nie jesteście sami w domu, także można wykorzystać to wolne, żeby trochę umilić czas domownikom. W najgorszy możliwy sposób. No ale nie każdy jest tak kreatywny, żeby wymyślić coś spierdolonego, więc niech z pomocą przyjdzie nam internet. Oho, 26 to wychodzi prawie 2 na każdy dzień kwarantanny. Kurwa naćpana. <laughs> Dobra, średnie, średnie. Przez daleka widzę, że to jest wszystko ustawione. Nie to te żarty polskich pranksterów. I znalazłem takie, które można by robić w domu. Na przykład na kanale Sadama, gdzie są same najwyższej klasy filmiki.
Today I'm gonna call a girl and have a nice time with her. Can you please come to this room?
Thank you very much.
Dobra, dobra, mamy tu przedstawicielkę <laughs> najstarszego zawodu świata. Tak, to jest naukowo udowodnione, że przed nim nie było żadnego. No i co by można robić z taką panią, żeby było śmiesznie? <laughs> Coś przeciwstawnego. Jakąś kompletną abstrakcję. Coś, czego ta pani może się nie spodziewać.
But I call you to play a chess with you.
Szachy! No tak, bo wiecie, prostytutki są kurwa tak głupie, że nie potrafią grać. 3,7 miliona wyświetleń. Nie będziemy tu oglądać więcej popisów Sadama, ale możecie mi zaufać, że są one na takim samym poziomie. I logiki, i humoru. Dobra, dobra, wystarczy pranków. Życie nie polega tylko na żartach. Czasem chodzi o uczucia. Albo nawet nie o uczucia. Tylko załóżmy, że akurat jak się rozpoczął zakaz wychodzenia z domu, zostałeś zamknięty sam z koleżanką. I teraz musicie siedzieć razem. A ona ani w lola nie gra, to co tu z nią robić? Na pomoc przychodzi Rafał Żuber.
Usłyszałam, że wypuszczasz nowy produkt o uwodzeniu i mam do Ciebie kilka pytań.
Co zrobić z dziewczyną, która do ciebie przyjdzie? No, w obecnej sytuacji to po prostu nie wpuszczać. Ale załóżmy, że już jest.
O czym są te Twoje nowe materiały?
Moje nowe materiały są o tym, co zrobić z kobietą po wejściu z tą kobietą do mieszkania.
Materiały? Kurwa, Rafał, my tu nie mamy czasu. Przecież już z nią jesteśmy przez 2 tygodnie. Zdąży się zorientować, że coś takiego zamówiliśmy. No ale nic, bazujmy tylko na tym, co Rafał nam powie w filmiku. Dobra, to jak mamy zająć czas, skoro musimy już z nią siedzieć?
Nie, chyba chciałabyś tak, że jak znajdziesz się w jakimś miejscu, gdzie możesz właśnie swobodnie się poczuć, to żeby facet tak wszystko prowadził, żeby odpowiedzialności na tobie nie było, żeby to się działo, nie?
Tak, to jest fakt.
A teraz wyobraź sobie, jak facet się na przykład o wszystko pyta.
Trzymaj tą herbatę. Ale ja nie chcę. Trzymaj, kurwa, masz się czuć jak kobieta. Jezus, nie wiem, czy to tak powinno działać. To może kiedy będzie dobry moment, żeby jej cokolwiek zaproponować?
Trzeba wyczuć moment, ale są też takie zasady, ale to już właśnie w produkcie o tym mówię, bo jest tego dużo.
Ja pierdolę, Rafał, to nam robisz jakieś DLC czy co? Jezus! Dobra, dajmy mu ostatnią szansę.
Ale jak to jest, że uwodzisz tą kobietę, potem już dochodzi do czego ma dojść i co dalej?
No potem zobaczymy. To zależy, czy w ogóle była dobra w tym.
Jednak podziękujemy, ale na koniec to muszę wam pokazać jeszcze tą jedną wypowiedź.
A jaka jest najmocniejsza strona Twojego poradnika najnowszego, jak sprawić, by nie umiała odmówić?
Najmocniejszą stroną myślę, że jednak jest masaż właśnie tutaj.
Jezus, muszę kupić tę książkę, skoro ma być o relacjach damsko-męskich, a chodzi w niej jakiś tajemnicy masaż. Dobra, ten filmik Rafała jest na tyle zajebisty, że pokażę wam jeszcze coś. W sumie to nie dziwi mnie, że usunął możliwość dodawania komentarzy.
Pewnie spotkałeś się z taką sytuacją, że kiedyś tam kobieta ci powiedziała nie. Jak sobie z tym poradziłeś?
Bezproblemowo. Kiedyś jak nie miałem doświadczeń, jak kobieta mi powiedziała nie, to uważałem, że wiesz, jestem do dupy, że godziło to w moją godność męską. A teraz jak kobieta powie nie, to mówię, no z dziewczyną, wiesz, jest coś nie tak.
Może to trochę zboczenie z tematu, co robić w domu. Ale możemy to podpiąć jako budowanie pewności siebie. I wszystko gra. Nie, to wszyscy, co mnie nie lubią, są głupi, ja jestem zajebisty. <laughs> Polecam kanał Rafała. Naprawdę, pokażę wam jeszcze jeden filmik, żeby was do niego przekonać. Wcześniej mieliśmy taką propozycję, żeby zrobić porządek w szafie. No, jak już zrobimy, to w końcu przyjdzie moment, żeby wyjść na dwór. Warto więc byłoby wiedzieć, co powinniśmy na siebie założyć. I tu z pomocą przychodzi nam Rafał.
Ja jak patrzę na siebie wstecz, nazywam siebie wieśniakiem.
Oho, dobrze się zaczyna.
Tam w t-shirtach spoconych tańczyli, a ja tak wszedłem taki kolorowy. Siedziałem sobie przy barze i piłem browara. Były dwie mega takie suczki, takie super, takie laseczki, takie seksualne, jakieś takie widać ostre.
Były suczki, wiecie, lubiące. Dobra, wracajmy do Rafała. On się zna na odbiorze. W końcu dostawał radę od nie byle kogo.
Ja w firmie sprzedażowej, w sprzedaży bezpośredniej chodziłem cały w sygnetach i poobwieszany jakimiś dziwactwami, gdzie mi taki tam milioner ze Słowacji zwrócił uwagę.
Nie byle kto, tylko milioner ze Słowacji, biedaku. Szkoda, że nie jakiś Żyd z Ameryki.
Jak tam jebane psy polskie, kurwa, tfu.
Niestety zamknęli już mój salon ulubiony Gucci'ego, nie byłem w stanie kupić sobie bielizny.
Dobra, to zobaczmy, co Rafał sądzi o konkretnej stylizacji.
A jak się łączy takie elementy, na przykład sygnety, dajmy czerwono-srebrne, do tego jakieś spodnie z dziurami, do tego jakaś, nie wiem, rapowy t-shirt taki też w szarowych kolorach, z czerwonymi detalami, z jakimś, nie wiem, nożem, jakąś kataną.
No. No.
Do tego jakieś buty na przykład takie, może nie eleganckie, takie normalne białe całe, to pasuje to do siebie.
<laughs> To w ogóle nie brzmi jak jeden z jego outfitów. Wiesz, mój kolega ma taką koleżankę i za bardzo nie wiem, jak do niej zagadać. Zresztą, co to jest kurwa za pomysł na ubiór? Co, nie idzie na casting do nowego teledysku Seana Paula?
W każdym razie chodziło o to, że chodziłeś ubrany jak clown, żeby dziewczyny miały pretekst do tego, żeby cię zaczepić.
Zaczepić, no tak. Ej, ty! Chodzisz ubrany jak klaun.
Ja jej zwróciłem uwagę, że mówię: Zosia, zobacz, ty jesteś ubrana elegancko, bo ona ubrała się tak nie seksownie jakby pod krój mojego kanału.
Mhm.
Powinien jeszcze dodać, że za to ty ubrałeś się bardzo seksownie.
Ja na przykład gdzieś tam swój styl popchnąłem trochę, znaczy zminimalizowałem całkowicie te takie obwieszanie się czymś, ale na przykład tatuaże.
Mhm.
Jak ubierać się na podryw? Tatuaże. No brawo, kurwa. Tak, tatuaż to jest coś, co powinieneś na siebie założyć.
Ja ci powiem na przykład, jak chodzę w czerwonych tych Jordanach i na przykład w żółtej mojej kurtce, która się świeci z daleka, to też zauważam, że dla takich dziewczyny albo uważają mnie za radosnego, nie bojącego się kolorów, a to dziewczyny lubią, albo jako kogoś, kto no tak na trochę taki showman, nie?
Mhm.
Albo, to zdarza się prawdopodobnie najczęściej, po prostu przechodzą obok.
Prawda jest taka, że wiesz, ja nie jestem specjalistą.
O, to ci nowość. I nawet nam kurwa nie powiedzą, bo ten neutralny ziomek zaraz zacznie chwalić kurs Rafała, który dużo mu uświadomi.
Pomimo, że miałem tam jakieś doświadczenie, to ta pierwsza część uświadomiła mi, że o ile idzie to w dobrym kierunku mnie, to jeszcze brakuje paru rzeczy, na przykład pieniędzy.
Dobra, czyli żeby dobrze ubrać się na randkę, czy w ogóle na wyjście z domu, trzeba mieć tatuaże i pieniądze. Teraz już wiecie, co możecie robić przez następne 2 tygodnie. Czy nikt mi naprawdę nie może powiedzieć, co mam robić zamknięty w domu, kiedy mam tak dużo wolnego czasu? Dobra, wiem, może jakiś prezent, żeby uszczęśliwić najbliższych po tym, jak ich sprankujemy. Tak, to jest dobry pomysł. Oho, sprytne babki. 5 sposobów na mnie i czasami spoko pomysły, więc zobaczmy, co mogą nam zaproponować szczwane kobiety.
Z kawałka materiału odmierzam odpowiednią długość, po czym go wycinam. Taka opaska jest świetnym prezentem dla majsterkowicza. Jeżeli Wasza druga połówka lubi takie rzeczy, to opaska magnetyczna sprawdzi się idealnie.
Kawałek szmaty. Na rękę. Żeby trzymało gwoździe, które możesz kurwa wsadzić do kieszeni albo położyć po prostu obok. Dobra, zobaczmy, co mają dalej do zaoferowania.
Najpierw planuję krzyżówkę, której hasłem jest imię obdarowywanej osoby.
<laughs> To jest jak te najgorsze napisy na ścianę w domu. Tak, tylko u was tak jest. Ciekawe, jakbyście się zachowywali, gdyby tego nie było. Co kurwa? Kłamstwa, wyzwiska, bójki, nieszanowanie się. Dobra, kurwa, mam dość, nikt nie dostanie prezentu. Także, moi drodzy, nie wiem, co robić w wolnym czasie. Jakoś zbytnio nic mnie nie przekonało. Niby tak, ale nie było żadnych konkretów. Myślę, że najprostsze będzie po prostu przeżyć. Tak, po prostu przeżyjmy te 2 tygodnie. Nie wiem, czy będzie łatwo, bo w sumie to każdej sytuacji można nie przeżyć. Oto mój sposób, co robić w wolnym czasie. Po prostu jedz i żyj. I nie staraj się umrzeć. A reszta to już jakoś będzie. Do następnego.